Piłkarze Legionovii po sezonie mazowiecki Beniaminek zakończył drugoligowe rozgrywki na czwartym miejscu w tabeli.
Ten wynik to m.in. zasługa trenera Marka Papszuna, a łatwo nie było, bo w tym sezonie z powodu reorganizacji rozgrywek drugą ligę opuściło aż 10 zespołów. W ostatniej kolejce piłkarze Legionovii pokonali Motor Lublin 2-1. Nieoczekiwanie dla wielu tym zwycięstwem pożegnali się ze swoim szkoleniowcem, bo ten w Legionowie już nie będzie pracował.
Jako zarząd podjęliśmy taką decyzję, że nie przedłużymy umowy, która wygasa 30 czerwca i jesteśmy na etapie poszukiwania trenera, rozmawiamy z kilkoma kandydatami. Na pewno nie jest to powód sportowy, bo trener wykonał swoją pracę bardzo dobrze z całym sztabem szkoleniowym, znalazł wspólny język z zespołem, a nieprzedłużenie jest tylko ze względu na to, sprawy pozasportowe zagrały tutaj.
Mam nadzieję, że moja osoba, jak tu tak wadziła, nie będzie już przeszkadzać. Dostali gotowy produkt, tak, drugą ligę, czwarte miejsce, mają czystą kartę, teraz mogą się wykazać, tak, no i ja będę trzymał kciuki za ten klub, za ten zespół, bo uważam, że klub to nie ludzie, którzy zarządzają tu chwilowo, tylko to historia i tradycja i my dzisiaj piękną kartę w tej historii zapisaliśmy.
Czy nieprzedłużenie umowy z Markiem Papszunem wyjdzie Legionovii na dobre, pokażą mecze w następnym sezonie pod wodzą nowego trenera. O tym, kto nim zostanie, przekonamy się niebawem.